Witam bardzo serdecznie wszystkich czołgistów w kolejnym odcinku serii Wszystko o mapach. Dzisiaj Fiordy. Oczywiście goszczę na TeamSpeaku dowódcę polowego klanu Fame Groma. Witam cię serdecznie.
Cześć, witam.
Są również z nami koledzy, którzy będą nam pomagać, czyli Kradel i Sir Marcello.
Witam.
<laughs> A więc fiordy. Co tu pisze Wargaming? Wysokie góry, wąskie doliny mogą stanowić o przewadze w bitwie. Możesz spróbować walki ogniowej przez zatokę lub zaryzykować starcie w zwarciu w mieście portowym, albo uderzyć na flankę i zająć bazę wroga. Okej, <laughs> no to co? Lecimy, pojeździmy troszkę po mapce, spróbuję Grom wam pokazać, jak najlepiej ustawić się lightami, medami, artami i heavy tankami. Oczywiście wiadomo, każdy ma swoje sposoby na mapę. Grom i ja postaramy się przedstawić nasze pomysły, a jak wy tam już zagracie, no to już wasza sprawa. Nie, Grom?
A jak?
Okej, słuchaj, jesteśmy z prawej strony, zielony kap. Na początku zazwyczaj staramy się pokazać właśnie, jak powinien zagrać na przykład spotted light tank lub szybki med, tak żeby zobaczyć, jak rozkłada się drużyna. Masz jakieś propozycje?
Propozycja jest taka, żeby sobie pojechać na środek i spróbować wyświecić. Ewentualnie można pojechać na wodę. Tutaj na wodę, podjechać sobie górą. No i górą coś spróbować zaświecić. Ewentualnie na przykład tak jak teraz jedziemy.
Tylko to musi być szybki już lajcik, nie?
No tak, no chłopaki też są lightami, to też w miarę szybko chyba tutaj dojadą, ale... O, ja już mam spota nawet.
Aha.
W te krzaki można do... Czekaj, bo przecież przypieprzyłem jak dzik w sosnę. O, tu można stanąć i przyświecić coś, tylko wiesz co, nie wiem, czy nie lepszy jest ten krzak tu.
Ale... No. Tylko że bardziej ryzykowny, nie?
No to na pewno, ale jak się nie będziesz, wiesz, wiercił, to będzie wszystko git.
Słuchajcie, te pierwsze krzaki...
Bo z tamtego, tak, wiesz co, te są lepsze, bo z tamtego, jak tu staniesz, to przed sobą centralnie masz choinkę. Święta idą niby fajnie wszystko, ale przez tą choinkę nic nie widać. Także no to jest jednak ten krzaczek z tej strony.
Oczywiście ta miejscówki to podstawa, musi być żarówa, musi być dobre kamo i wtedy można zaryzykować. I jak cię zauważam, szybciutko za kamyczek, nie?
Tak, Ewa Farna od razu za kamień.
No. Oczywiście ja czasami staję tu, przy tym kamyczku, też w zasadzie zasięg łapię, nie? Bo to nie jest duża mapa.
Zasięg? No nie, no nie jest. Tylko że no widzisz, no masz jakieś krzaki, coś i Utrudnione to trochę będzie. No nie wiem, albo wiesz, albo pojedziesz, zaryzykujesz i tak zwane CW, czyli co wyjdzie.
Mhm.
Albo wyjdzie, albo nie wyjdzie, no.
No i oczywiście, tak jak mówiłeś, można na wodę wjechać i tam podjeżdżać pod górkę. Teraz jedziemy tam, gdzie polecamy jechać z zgraną grupą medów, tak?
Tak, no na prawo fajnie jest sobie też można, jak jedzie się w Plutonie jakieś 3 medy czy coś takiego, to można pojechać, bo zazwyczaj na randomie jest tak, że okej, fajnie, jesteśmy sami jakimś medem, za sobą mamy powiedzmy 3-4 medy i wszystko pięknie, fajnie, jest początek bitwy, wjeżdżamy tutaj, tak? No i stoimy. No i co? I stoimy minutę, dwie, pięć. Środek dostaje, banan dostaje, a my się boimy tutaj na randomie wyjechać, tak? Bo na randomie to jest zazwyczaj tak, że wyjeżdżamy sami i nikt niestety za nami nie jedzie. No ale jak jesteśmy w Plutonie, to właśnie można coś próbować powalczyć.
Mhm. Oczywiście trzeba obserwować minimapę, ile wrogich czołgów, w jakim miejscu i wtedy decydować na ewentualny atak, bo tutaj można wyjechać tym plutonem, ale jednak sporo czołgów może się gdzieś tutaj przykampić, nie?
No dlatego wszystko, wiesz, no mówię, często też tutaj, gdzie pokazywałeś, tu gdzieś stoją jakieś, wiesz, te deki czy coś, no ale jeżeli szybko wyjedziemy i wyjeżdżamy w trzech, no to rzadko jest tak, że się zejdzie, no chyba że naprawdę przeciwny team jakoś, wiesz, się sfokusuje jeden czołg, tak? Ale jeżeli się jedzie we trzech, to no to ciężej jest po prostu ten jeden sfokusować, bo a to jeden się zagapi, to przyceluje w drugiego i tak dalej. Także jeżeli się we trzech wyjedzie, to ten damage będzie, wiesz, rozdzielony pomiędzy trzy osoby.
Z lewej strony jedziemy lightem, spotterem i chcemy wyspotować. Tu co proponujesz?
<clears throat> Można na przykład przy tym kamieniu z jednej strony, z tej strony, albo z drugiej strony. Z tej drugiej strony jest trochę więcej krzaków. I to jest bardziej taka pozycja na strzelanie, tylko to jest na początek, na minutę czy dwie jakoś, bo jeżeli tutaj są czołgi, to mogą nas zaświecić, tak? I wtedy schodzimy, bo nie mamy żadnej osłony. I ewentualnie na przykład, jeżeli podjedzie coś tutaj na ten róg i będzie świeciło czołgi tutaj gdzieś na środku, to wtedy zza tych krzaków możemy parę darmowych pestek sobie zrobić. Ewentualnie jeszcze jest taka opcja, że możemy podjechać tutaj obok wody.
I z tego miejsca próbować strzelać to, co się na przykład zabłąka gdzieś na środku, albo będzie próbowało wjechać tam na banana. Tutaj gdzieś przy tych budynkach. To można też jakoś tam parę pestek sobie wsadzić za darmo.
Na niższych tierach czasami właśnie zdarza się, jak tu stajemy właśnie w tym miejscu, to gracze tak trochę bezmyślnie przejeżdżają właśnie tą drogą przy wodzie, nie? Tutaj jakby to powiedzieć. Albo jadą tu tak bezczelnie, więc stąd można faktycznie albo w tyłeczek, albo w bok właśnie strzelać w czołgi. Oczywiście raczej tylko nieogarnięci gracze w ten sposób jadą. I co? Medami podobnie proponujemy jechać w te rejony, nie?
No, myślę, że to jest najrozsądniejsze, żeby szybkie czołgi przyjmują, wiadomo, no, gra polega na przejmowaniu, na robieniu kontroli sobie nad mapą, tak, że jeżeli mamy więcej takich strategicznych punktów zajętych, to wtedy łatwiej nam jest z każdej strony ostrzeliwać wroga, bo na przykład z tej strony tutaj powiedzmy pojedziemy, uda się nam wygrać, tak, nie ma nikogo, wtedy zawracamy, zawijamy rogala tutaj i podjeżdżamy sobie do tego wzniesienia i pomagamy z czołgami, które są na środku.
Okej, ja myślę, że tak na szybciutko. Oczywiście każdy może jeździć różnie. Jeżeli nawet ktoś strasznie lubi medem tu jeździć z jakąś dobrą wieżą, to może jeździć. No, tylko tak mówimy, że w zasadzie powinno się właśnie te rejony szybkimi czołgami zajmować. Ja głównie raczej medem jeżdżę tutaj, mało jeżdżę do góry, ale każdy robi to, co woli, nie? Czołgi ciężkie.
Zależy, wiesz co, jakie ciężkie, bo takie typowo ciężkie jak na przykład esetka, jakieś tam mausy i inne tam cuda na kiju, jakieś grube TDki typu jak Panzer S100 i tak dalej, no to nie wiem, na banana może sobie podjechać i tak dalej.
Tylko trzeba uważać z tym bananem, właśnie żeby nie wjeżdżać na banana z zielonego kapa, z prawej strony tędy, tylko raczej tym portem tak bardziej zawinąć, nie?
No tutaj ścinać jak najbardziej się da, bo na przykład z... Wiesz co, to już nawet pomijając ten fakt, że coś może nas z wody tłuc, jeżeli na przykład tutaj będą stały czołgi, tak, i my będziemy pod to wszystko wyjeżdżać i się próbować tutaj strzelać, no to arta ma na nas ostrzał. Z czerwonego kapa arta ma utrudnione bicie. O, na przykład zobacz, powiedzmy tutaj gdzieś stoją... A, czekaj, nie macie jeszcze. Tutaj stoją czołgi, tak, no i się wychylasz, coś tam próbujesz się strzelać, no i arta, jeżeli stoi gdzieś tutaj, no to ma na ciebie czyste bicie, tak?
Mhm.
Tutaj na przykład jeżeli się czołgi strzelają, no to jest to wzniesienie i arta z zielonego kapa ma troszeczkę ciężej, nie? Ale na przykład jeżeli masz jakąś szybką artę, typu jakiś tam Batchat 261, ta amerykańska arta 9 tieru, no to możesz podjechać tutaj i stąd wtedy masz wrzutę Na to, co się tam spróbuje wychylić.
Mhm. Oczywiście, jeżeli mam wsparcie medów i wszystko tam zostanie wyświetlone, to wtedy warto zahaczyć o ten rejon, nie?
No.
Czyli te właśnie ciężkie czołgi twarde tu, ale często widzę w tych rejonach z zielonego kapa, czy też w tych rejonach z czerwonego również czołgi ciężkie.
No tak, no tak jak mówiliśmy, no to nie jest powiedziane, że ciężkie jadą tu, medy tu i tam, nie wiem, arta tu, tak? No, jeżeli ktoś chce sobie i umie na przykład, albo lubi, dobrze się w tym czuje, jechać, nie wiem, medem tutaj na banana, to spoko, tak? Tylko że, no mówię, tak jak powiedziałeś, że według naszego zdania najrozsądniej po prostu czołg jest tak rozstawić.
No i tutaj, jak widzicie, jest to małe bajorko, gdzie z zielonego kapa można podjechać do góry, coś tam na wieżę pograć, ale również z kapa czerwonego można wjechać też tu i zerkać. To wszystko zależy od sytuacji, ale w każdym bądź razie tą drogą, gdzie jest tu Cradle, to raczej nie radzimy jeździć. Znaczy przynajmniej mi się tak wydaje, nie wiem. Jakiś szybki atak tędy?
Z czerwonego czy z zielonego? A, że środkiem?
No.
Wiesz co, nie, raczej nie, chyba że na CW czy coś takiego to spoko.
No, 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 no.
Weź mi w tył strzel tym T49. Tylko przyceluj. Chcę to zobaczyć. PK, tak?
Mhm.
Goldowego?
Nie, zwykły.
Aż się boję. 959 i podpała za 77.
No nieźle.
Bawmy się.
<laughs> Dobra, słuchaj, okej, czyli w zasadzie szybko, wszystko krótko powiedzieliśmy. Artylerię zielona, czy gdzieś na ten cypulek radzisz jeździć artami, czy raczej bezpiecznie tu?
No tu <clears throat> za bardzo nie ma dużego wyboru. No jakaś szybka arta, jeżeli będziemy mieli wsparcie medów, można zaryzykować tutaj.
Mhm.
Raczej gdzieś tutaj, ewentualnie tutaj można sobie stanąć z drugiej strony. Nie wiem, B1, tutaj A3, A5, A6, żeby albo na przykład no za 6 artą z lepszą parabolą, jak coś się lepiej wystawi, to można tutaj trzaskać od tyłu.
Mhm. Mhm, mhm. No to co? Myślę, że tak pokrótce objaśniliśmy, jak uważamy, jak grać na tej mapie. Najważniejsze oczywiście w randomie Jest obserwacja minimapy i raczej gra zespołowa, czyli ocena, zerknięcie na przeciwników, ile oni mają medów, lightów, ile heavy tanków i wtedy jak zobaczymy, że na przykład mają straszną przewagę light, medów, prawdopodobnie wiadomo, że może ten górny prawy róg być zdobyty przez wrogie czołgi, no i jakoś może pomóc nawet tym ciężkim czołgiem. No, trzeba myśleć, nie? W randomie. Grom, nie?
Tak.
Dobra, to co? To myślę, że chyba wystarczy. Czy jeszcze coś warto pokazać? Może Kradel, Sir Marcello, macie jakieś pomysły?
Tak, niech T49 jeszcze w ciebie strzeli raz.
Ja mam pomysł. No, <laughs> dokładnie.
<laughs> To można pokazać jeszcze raz.
<laughs> A to, że ja się wypnę. Dobra. I celnij tak porządnie mi w tyłek.
Słabo.
877. Plus podpałka też, nie?
Nie.
Nie? Ale wieżę i amunicję.
Dawaj, oramy ich.
No, kto wygra? Ty, nie przebiłem go. Dobra. No niestety, jak było pokazane, 70% mieliśmy szans na zwycięstwo i też wygraliśmy 2-0 na tej bitwie treningowej.
No protection.
Okej, no to teraz jeszcze może tylko na koniec przypomnimy. Oh my god, nie to, moment. Oto. Na map taktiku Grom. Ostateczne jeszcze tak przypomnienie, poświęcenie.
Poświęcenie.
Ja mam biały znacznik, ty masz czarny. Czyli zielony kap, lighty, medy.
Zielony kap, light na szybkości. Tutaj w te krzaki. Ten krzak jest bardziej bliżej środka niż bliżej kamienia. Medami z tej strony. Nie bać się potem zjechać, jeżeli w plutonie jesteśmy. Czołgi ciężkie tutaj, ewentualnie tu w mieście albo na środku. Medami można albo lightami jeszcze wjechać od wody i spróbować na przykład strzelać to, co tutaj gdzieś podjedzie. Arty na wyspie, wiadomo, tutaj, tutaj, tutaj. Szybszą artą, jeżeli przy wsparciu jakichś tam medów można zaryzykować gdzieś tu. Z drugiej strony tutaj miejscówki do spotowania, ewentualnie tutaj przy tym kamieniu na proxy, żeby świecić tak od 50 metrów. Artylerię Gdzieś tutaj B1, A3, A5, A6. Ciężkie czołgi, takie bardzo ciężkie, mogą tutaj się bić na tym bananie. Lżejsze czołgi ciężkie, typu jakieś tam FV-ki, E5 i tak dalej, no to gdzieś ewentualnie na środku lub pojechać z medami tutaj w tą stronę, wyczyścić tutaj te okolice właśnie tam A9, A0. Wtedy zawsze można się wrócić i pomóc tutaj strzelać w czołgi, które są na środku. Dziękuję.
Grom, a damy na to na twierdzy albo na CW, wystartujemy na tej mapie. Taką może na szybko wymyśliłbyś taktykę na tą mapę na dziesiątkach 15 na 15.
Wiesz co, z zielonego kapa zrobiłbym tak, że czołgi ciężkie bym puścił tutaj.
Mhm.
Tak na chama, żeby wjechały. I z jednego albo dwa medy tutaj, resztę medów tutaj. I jeżeli tutaj by się jakaś walka między medami zaczęła toczyć, tak, no to ciężkie tutaj wjeżdżają, trzy zostają na przykład na kapie, żeby zrobić presję trochę, reszta podjeżdża tutaj. No i wtedy wiadomo, są w krzyżowym ogniu. Z drugiej strony robiłem kiedyś tak, że zostawiałem tutaj na rogu jeden czołg. Tutaj zostawiałem czołgi ciężkie. Czyściłem tutaj wszystko medami. No i potem, jeżeli było wszystko wyczyszczone tam na górze, to wtedy medami tutaj i czołgi ciężkie podjeżdżały na środek. No ewentualnie, jeżeli tutaj tak samo szedł z drugiej strony taki rush na bazę, no to te czołgi, które tutaj były, te wszystkie ciężkie, miały blisko do bazy i się wracały.
No to myślę, że dla tych, którzy nie wiedzieli, jak znaleźć się na tej mapie, coś Grom wytłumaczył. Dziękuję. Grom, nie wiem, czy może teraz byśmy się spytali, czy może kiedy indziej, bo zadałeś mi pytanie, czy znam kogoś, kto zna się na treningu siłowym, ale
Znaczy może nie na treningu siłowym, jeżeli z osób jest ktoś z osób oglądających, kto chodzi tak intensywnie na siłownię i tak dalej i albo zna jakiegoś trenera personalnego, czy sam jest nawet takim trenerem, czy coś takiego, to jeśli jest taka możliwość, to prosiłbym o kontakt ze mną w grze.
tak jest. To napiszcie w komentarzu, jeżeli ktoś mógłby pomóc, to napiszcie.
Bo mam parę pytań po prostu do takiej osoby, która się zna na tym po prostu.
Dobra, no to dziękuję za wyjaśnienia i zapraszamy do następnych odcinków za miesiąc bodajże. Nie, może wcześniej.
No, nie, no może coś przed Nowym Rokiem się uda jeszcze.
<laughs> A ja tylko.
A jaka jest mapa następna w ogóle?
Oh my god, moment.
Czekaj, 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 czekaj. Ja może sprawdzę, nie, nie sprawdzę. Ty musisz sprawdzić.
No, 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 no. Czyli ustawienia pokoju. Następna mapa to Himmelsdorf!
O, no to Himmelsdorf spoko.
No, no, no. Oczywiście, jak nakręcaliśmy chyba 2 tygodnie temu odcinek, niestety na szóstych tierach Fame jakoś nie był w czołówce. Byliście chyba na siódmym miejscu. Teraz już jesteście na trzecim miejscu. Widać, że te ósemki wam poszły lepiej niż szóstki. No a na dziesiątkach próbujecie dogonić Rsopów, czy raczej może być ciężko?
Wiesz co, <clears throat> ciężko powiedzieć, bo mają 5 milionów przewagi. No myślę, że no trzeba być realistą. No myślę, że pierwsze, drugie miejsce niestety jest już poza naszym zasięgiem. No kampania trwa 6 miesięcy, 6 dni jeszcze. 17 się kończy. Jak widać, mamy trzy klany Ideal, Efe i Sia, które nam depczą po piętach, także raczej będziemy się starali utrzymać to trzecie miejsce, no bo pierwsze, drugie już jest poza zasięgiem raczej. No nie wiem, co by się tam musiało wydarzyć.
Okej, no to wszystko. Na pewno spotkamy się pod koniec kampanii, coś tam omówić i tak dalej. Dzięki za tłumaczenie o fiordach i zapraszam do następnych odcinków. Na razie.
Dzięki, cześć.